I witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnej kampanii. W kolejnej kampanii to jest Morowe Powietrze. Let's fucking go. Nie ma co czekać. Boże, powinno być chyba martwe powietrze. Morowe powietrze.
Working plane means working airport. I say we head there.
Dobra, lecimy, nie?
Reloading!
Wczoraj grałem też w zombie, bo cały czas gram teraz w zombie. Grałem w Yet Another Zombie Defense, w Yet Another Zombie Survival. Więc klimat zombie jest mi znany na ostatnie, ostatnie dni.
What the hell?
Reloading!
Reloading.
Oj, trzeba uważać, żeby tu nie spaść.
Reloading! Molotov! Hunter!
dziesięć H P mi bije. Skurczybyk. Usłyszałem tanka przez sekundę. No, jestem taki przerażony. Usłyszałem normalnie tanka, nie? Ale to chyba był dźwięk biegania po tych wszystkich rzeczach. Dobra, gdzie ja jestem? Tutaj trzeba iść pewnie. Okej.
Through here.
Grabbing pills.
Aż za cicho wam powiem. Mamy to, mamy pierwszą misję za nami. Chyba że nasi kompanii nie dojdą.
Everyone inside!
Dawajcie, szybko, Billu.
Cover.
Pięknie i dziękuję.